Witam, mówi Alex i zapraszam na następne wideo dla Guild Wars 2. Zostawiłem ten obraz, żeby wam pokazać, jak wygląda dodawanie przyjaciela w swoim personal story. Zaraz zobaczycie rozmowę w Guild Wars 2, tak jak widzieliśmy wcześniej.
Time to make those louts pay for ruining your party. I've got my good sword, sensible shoes, and my fighting coiffure. What else do I need?
You're as ready as you'll ever be. Glad to have you with me. But do me a favor. Stay close. That way we can protect each other.
Don't worry about me. Swordmaster Bongo the One-Eyed told my parents I was the best student he'd ever seen.
Teraz ja z moim kolegą i wirtualnym przyjacielem idziemy odbić moich ludzi z rąk wroga. Teraz w wolnej chwili chciałbym z wami porozmawiać, jak działa personal story, czyli historia osobista. Poza twoim home instance, czyli instancją domową. W porównaniu z innymi grami jak Star Wars Old Republic, tutaj możemy wejść do każdego budynku, w którym odbywała się twoja historia, później po skończeniu jej. Jeśli ktoś nie wie, w Star Wars Old Republic byliśmy zmuszeni wejść w miejsce, które było otoczone zieloną portalem, instancją, w której mogliśmy zrobić swoją historię osobistą. Później ona zmienia się w czerwoną i już nie można było tam drugi raz wejść. Guild Wars 2 przenosi nas na inny serwer, w którym robimy własną historię osobistą, a później ten pomieszczenie jest dla nas dostępne, kiedy chcemy. Tylko w środku już nie znajdziemy tych samych potworków i bandytów, przywódców czy klatek. Środek się zmienia i wszystko zależy od twojej historii. Ten mechanizm bardziej mi się podoba w porównaniu z Star Wars Old Republic, ponieważ Star Wars, jak grałem, czasami widziałem, fajny budynek, wejdę, zobaczę coś w środku. Nie, nie mogę, bo to nie moja historia osobista, tylko kogoś innego. No i byłem z tego dość nieszczęśliwy i sobie z kolegami marzyliśmy, żeby kiedyś wyszła gra, gdzie będziemy mogli wchodzić gdzie chcemy, ale tam też się będzie znajdywać twoja historia osobista. No i Guild Wars 2. Bardzo fajnie. Ale wróćmy teraz do ekranu, co tutaj się dzieje. No, moja postać właśnie próbuje rozwalić kanon, czyli armatę, która do nas strzela i rani nas bardzo ostro. Jak widzicie, używamy miecza i aksa. Bardzo mi się podoba to połączenie w Rangerze. Jeśli ci się znudzi łuk, mogę trochę spróbować czegoś innego. Niestety, na takich mostach trzeba uważać z używaniem miecza. Zaraz zobaczycie dlaczego. Łatwo, bardzo łatwo jest wypaść z mostu. Nie, nie, nie. Ranger nie ma teleportacji. Wyciąłem ten motyw, żebyście nie musieli oglądać mnie biegającego w kółko i szukającego wyjścia. No to teraz zmieniłem taktykę i używam łuku.
Jak pewnie zauważyliście, mój przyjaciel jest elementalistą i on stworzył kulę ognia, przez którą jak strzelałem, moje strzały zapalały się i robiły dodatkowe obrażenia od ognia. W ten sposób Arena.net próbuje nam pokazać, że granie innymi klasami z przyjaciółmi jest fajniejsze niż granie tą samą klasą. Jak zauważyliście, kolega mój właśnie postawił hammer, który jest elektryczny. No i tak dla zabawy podniosłem go i teraz robię obrażenia jak jakiś Thor, Bóg piorunów. No i tam. Elementalista może stworzyć różne bronie, jak elektryczny młot, ogniowy topór, ziemną tarczę czy wodny łuk. W ten sposób jemu i innym przyjaciołom może rozmaicić zabawę jeszcze bardziej.
Thank the gods you came along.
Thank the gods.
Thank you so much, both of you. I'll never forget this.
You're still in danger. Gather the others and head down that tunnel. You can escape through the abandoned farmhouse.
And if you know any fair maidens, be sure to tell them who rescued you. The dashing Lord Farron! And his friend.
Just get yourself and the others to a safe place. That's all the thanks we need.
Speak for yourself, old chum.
Before I go, take these documents. I lifted them from the bandits when they were manhandling me. They mentioned some kind of leader in Divinity's Reach. Is that helpful?
It is indeed. Thank you. Now please go. We'll make sure you get out of here safely.
To go this way.
Personal Story łączy różne misje w jeden. Wpierw mieliśmy wybić wszystkich przeciwników i ich uwolnić poszkodowanych. Teraz musimy ich ochraniać i doprowadzić do bezpiecznego miejsca. Jeśli jak widzicie, jest dość dużo tych przeciwników. To dlatego, ponieważ mój kolega gra ze mną i w ten sposób przeciwników jest dwa razy więcej. Czyli, jak widzicie, dość dużo życia w tej chwili straciłem i nawet się w tej chwili obawiałem, że zaraz umrę. O, upadłem. Ale udało mi się wstać, ponieważ kogoś zabiłem. Dość często to się zdarza w Guild Wars 2. To nie jest jak w World of Warcraft czy innych MMO, gdzie jak zginiesz, to leżysz i czekasz, aż ktoś cię wskrzesi czy podniesie. Nie, nie, nie. Tutaj spadasz, walczysz, podnosisz się, a jak już umrzesz, to musisz się responsować w waypoint, czyli takich punktach teleportacyjnych i biec do walki, żeby cię dalej przyłączyć. Nie ma czekania.
Przed chwilą wspomniałem o punktach teleportacyjnych. To są punkty na mapie, które odkrywasz. Jak je odkryjesz, to się możesz tam teleportować z pewną ceną. W pewnym sensie jak w World of Warcraft, czy Star Wars, czy nawet Tera Online. Mounty, na których lecisz do punktu. Na początku byłem bardzo sceptyczny z tym pomysłem, że to jest teleport, a nie transport, którym lecisz. Ale jak zacząłem to używać, to bardzo mi się podoba. Nie marnujesz czasu na bezużyteczne czekanie, aż dolecisz do miejsca, w którym możesz przyłączyć się do walki. Następna funkcja, która bardzo mi się podoba w Guild Wars 2, to jest zmiana broni w trakcie walki. Jak widzicie, zmieniłem na miecz i axe, ale mogę zaraz szybko wrócić na łuk, jeśli zajdzie taka potrzeba. Jeśli będę dalej oddalony od przeciwnika, czy tak będzie mi się podobało.
Captain Thackeray, we've had the most marvelous adventure. My friend and I defeated these delinquents with panache and aplomb. You're just in time to celebrate our victory.
<laughs> I'm amazed. Then again, I should have known the hero of Shaemoor wouldn't let your kidnapping go unanswered.
No one hurts my friends without answering to me. And look, we found this letter in the bandit cave. Someone in Divinity's Reach is pulling their strings.
No common thug would use such expensive parchment. There's a papermaker at the trading post named Sinfurserai. Terribly prickly man, but I bet he could identify the design.
Captain Thackeray, let me talk to the papermaker. I'll get the information you need without anyone realizing the Seraph are aware of the traitor in the city.
A solid plan. I'm grateful for the help, but be careful. Whoever's behind this plot is playing rough. I'll be waiting in the city to hear what you find.
Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostawić komentarze na dole, kciuk w górę i subscription. Są mile widziane. I zapraszam następnym razem. Mówił dla Was Aleksander z alexandercast. Do